Szybki start, długopisy, część druga. Po kliknięciu ikonki pióra możemy sobie rozwinąć menu, które tutaj mamy, czyli tak jak w poprzednim filmie, wszystkie możliwości wyboru narzędzi do pisania nam się wyświetlają, ale jeżeli chcemy konkretnie skorzystać z pióra, czyli z atramentu, jak jest on tutaj nazwany, możemy sobie dostosować grubość linii do tej, którą chcemy zastosować. Jak widać, jest tutaj kilka możliwości i może pokażę, jaka jest różnica. Tu jest najcieńsza możliwość pisania, odrobinę grubsza. Tak jak widać, ta grubość nam się tutaj zmienia. Mamy tutaj również możliwość zmiany koloru tego narzędzia do pisania i powiedzmy, że chcielibyśmy teraz napisać coś na żółto. Zmienię może tą grubość narzędzia i tak jak widać, możemy sobie tutaj zmienić kolor. Możemy również dobrać kolor, którego akurat nie ma tutaj w palecie barw za pomocą kroplomierza. Powiedzmy, że mamy tutaj kolor, który chcielibyśmy wybrać i niech to będzie ten fiolet, który jest zastosowany w mojej prezentacji. Najeżdżamy sobie tym kwadracikiem kroplomierza, klikając lewym przyciskiem myszy zatwierdzamy ten kolor, co widać tutaj na ikonce pióra, że ten kolor nam się zmienił i w tym momencie możemy sobie pisać dalej, zastosować kolor, który wybraliśmy sobie za pomocą kroplomierza.